Witajcie, to Osti z Kości.
I Tomek.
Dziś pogramy sobie w New York Zoo, czyli nowość od Uwe Rosenberga. Gierkę, gdzie, no jeśli Uwe, to na pewno macie dużą szansę na to, że spotkacie tetrisowe klocuszki, które tak bardzo lubimy. New York Zoo, gierka o, no, budowaniu zoo. Naszym celem jest zbieranie tych tu y, wybiegów, wybiegów, które przyjmują formę właśnie takich tetrisowych różnych kształtów. No i musimy nimi zabudować całą powierzchnię e, naszego zoo. Aby nam to troszkę ułatwić, będziemy też zdobywać dodatkowe bonusowe kafelki, ale żeby te znowuż zdobyć, będziemy musieli wypełnić w całości poszczególne klocki, poszczególne wybiegi. Po to właśnie będą nam tu te dziesiątki, jak nie setki fajnych mepelków typu pingwin, fleming, czy tam jakieś inne
Liski.
liski, urwiski. Je to właśnie będziemy umieszczać na naszych wybiegach. Kiedy taki wybieg będzie w pełni zapełniony tymi stworkami, ściągamy, dobieramy kafelek i układamy. W momencie, kiedy któryś z graczy pierwszy ułożył całość, od razu gra się kończy, wygrywa. No chyba że stanie się to poprzez rozmnażanie się zwierzaków, no to wtedy, jeśli w jednej turze ileś graczy równocześnie skończy, to wygrywa ten, który ma więcej zwierzaków. No ale dobra, po kolei, zasady. Mamy naszą główną aleję w zoo i miejsce na kafelki. Jako że gramy w dwie osoby, to będziemy mieli wszędzie tylko po dwa kafelki i mamy już wyłożone sześć startowych. Oczywiście można to pominąć, wtedy rozgrywka będzie o wiele dłuższa, a przy większej ilości graczy oczywiście zaczynamy tu z pustym polem i tu wszędzie mamy po trzy kafelki. Mamy takie fajne planszetki. One nam pokazują kolejność graczy, na ile graczy jest, więc tych planszetek, mimo tego, że one i tak są dwustronne, jest tam kilka, chyba bodajże osiem dokładnie. <clears throat> Na planszetce mamy ładnie pokazane też e, wszystkie akcje, więc nie ma tu się co zastanawiać nad ruchem. Wszystko mamy pięknie podane. Czyli mamy główną alejkę, mamy nasze wybiegi w formie tych tetrisowych klocków. Mamy miejsca, w których będziemy pobierać nowe zwierzaki, które będą do nas przyjeżdżać, a także mamy miejsca, gdzie będą się nowe zwierzaki rodzić. I to będzie się działo dla wszystkich graczy.
Mamy też pion, słoń, którym to będziemy się ruszać w przypadku e, gry dla dwóch osób. Tak jak tu widzicie, ruszamy się od jeden do czterech pól, przy czym puste pole jest przeskakiwane, nie jest traktowane jako pole. I tak, jeśli stanę na polu z klockiem, to klocek ten dobieram, układam gdzieś na planszę. Nie musi się stykać już z istniejącymi, może być gdziekolwiek. Nie może oczywiście wystawać poza planszę czy nachodzić na inne klocki. Za każdym razem, kiedy go dokładamy, musimy od razu przełożyć jednego zwierzaka z naszej, tu powiedzmy, poczekalni na ten kafelek, albo jeśli mieliśmy gdzieś indziej już zwierzaki na wybiegu, to możemy przenieść jednego zwierzaka. Nie możemy nigdy przenieść tak, aby wybieg został pusty. Jeśli nie możemy w żaden sposób dołożyć zwierzaka, to takiego kafelka wziąć nie możemy. Musimy wtedy się zatrzymać, chyba że też chcemy, na polu, gdzie przyjeżdżają nowe zwierzaki do zoo. Jeśli zatrzymam się tu, to dostaję pingwina i kangura. I te, które tu do nas dotarły, mamy kangura, mamy pingwina, możemy albo włożyć do tej naszej przechowalni, każda mieści tylko jednego zwierzaka, mamy takie trzy, albo możemy od razu wyłożyć do czy to pustego wybiegu, <clears throat> czy wybiegu, który już posiada dokładnie te same zwierzaki. I to wszystko mamy pokazane tutaj w tej opcji. Czyli dokładamy sobie, przepraszam, w tej tutaj mamy pokazane, tu jest roz, roz, rozrodzanie się zwierzaków. Czyli mamy pokazane, że mogę dostawić sobie zwierzaka, drugiego zwierzaka daję tu i mogę też dostawić zwierzaka z przechowalni, ale musi być to ten sam zwierz, który został przed chwilką zdobyty. Ostatnią akcją jest e, pole, e, w którym rodzą nam się nowe zwierzaki. I to pole będzie nam generowało nowe zwierzaczki. Na tym polu się nie zatrzymujemy, to pole uaktywnia się za każdym razem, kiedy je mijamy, więc też nie jest liczone do naszego limitu, co tutaj widać, że po prostu słonik sobie przeskakuje to pole. W każdym razie, jeśli to pole miniemy, w tym momencie sprawdzamy, czy mamy gdzieś parki odpowiednich zwierzaków. Jeśli tak, to rodzą nam się nowe młode, ale rodzą się nam maksymalnie dwa. Czyli jeśli mam trzy zagrody i w każdym mam parkę, to i tak urodzą mi się tylko dwa zwierzaki.
E, I tak samo, jeśli w jednej zagrodzie mam dwie pary, to na jedną zagrodę przypadnie jeden zwierzak. Czyli nawet jeśli będę miał i trzy pary, to i tak urodzi mi się w tym miejscu tylko jeden. Jako że gramy na dwie osoby, a także na trzy osoby też jest ta opcja, mamy bonusowe narodziny, czyli możemy sobie wziąć jeszcze, urodzić <laughs> jednego e, zwierzaka e, z innego gatunku. I tak naprawdę to wszystko.
To wszystko chyba.
Mamy specjalne kafle, które dobieramy w momencie, kiedy mamy zapełnioną e, cały kafelek zwierzakami. Wtedy zwierzaki te wszystkie ściągamy. Chyba że mamy miejsce w przechowalni, to wtedy jednego możemy przełożyć do przechowalni. Dobieramy odpowiedni kafelek, dokładamy i tyle. W grze mamy jeszcze taki o, fajny kafelek znaku zapytania. Służy on do tego, że chcę sobie wypróbować któryś klocek, jak będzie mi się układał, jak będzie mi pasował, pobieram go, kładę tutaj ten znacznik, żebym wiedział, że stąd go wziąłem i odłożyłem. W pudełku znajdziecie też żetony do e, wariacji e, solo. I tak naprawdę to już chciałbym powiedzieć znowuż tyle, ale jeszcze nie, bo zaczynamy od razu z dwoma zwierzakami, które widnieją tutaj na naszych planszetkach. Czyli ja mam surykatkę i fleminga, a Tomek ma surykatkę i kangura.
Kangura.
Czyli co? Zaczynamy. Jako że jestem pierwszym graczem, cofam słonia na czerwony punkt swoją drogą startowy i wykonuję od jeden do czterech ruchów.
Cofnij.
No to co? To ja zrobię sobie na początek dwa i od razu wezmę sobie pingwina, wezmę sobie kangura i rozstawimy. Najlepiej rozstawiać na mniejszych płytkach, które te, które będą na samym dole, bo szybciej będziemy zapełniać. No dobrze, no to tu sobie trafi pingwinek, a tu sobie trafi kangur.
Okej.
I Tomek, twój ruch.
Mój ruch, tak?
Tak jest.
To ja zrobię sobie to nie raz, dwa, trzy.
Trzy. W tym momencie rodziłby nam się lisy, ale nikt nie ma, także przeskakujemy.
Tak. Ja dobrałem sobie <clears throat> te dwa, więc sobie położę tego położę tutaj i tego położę sobie tutaj. I w tej chwili mogę sobie przenieść te tutaj zwierzaki, które mam.
Tak.
Jednego.
Tak jest.
Surykatka sobie właśnie zostaje.
Tak jest. No, no tak, tu możesz, jako że jest drugi identyczny, no to do każdego jednego można dołożyć drugiego takiego samego.
No to jak tu pokazane, nie?
Tak jest. E, dobrze.
Teraz twoja kolej.
E, mój ruch. No to co? No to kurczę, no nie zostaje mi nic innego jak zrobić ten sam patent, czyli wziąć sobie fleminga, wziąć sobie surykatkę I damy surykatkę i fleminga i opróżnimy sobie
Domki.
domki. A teraz mam nadzieję, że się będą rodzić surykatki.
No tak.
Ale też masz.
Tak, no to robię. Raz, dwa, trzy.
Mhm.
Najpierw rodzą nam się surykatki, czyli dobieramy sobie po surykateczce i można sobie wziąć dowolne zwierzaka jeszcze, nie?
Tak jest. E, no tak, jako że
No to ja sobie wezmę
mamy ten, to możemy dowolnego.
flaminga.
A ja wezmę sobie pingwina.
Go dokładam sobie tutaj. I teraz z mojej akcji dobieram kangura i flaminga.
Mhm.
I tym samym położę sobie tutaj tego, a tego dołożę do rodzinki.
Tak jest.
I twoja kolej.
I moja kolej. Liski, urwiski, flemingi, pingwinki. E, dobrze. Czyli raz, dwa, trzy, cztery. Nie dojadę tu. Nie mogę wziąć żadnego kafelka, no bo...
Możesz.
Bo tak, mogę przestawić w sumie istniejące, nie?
Tak jest.
Ale czy ja chcę? Nie, nie chcę. Zrobię tak. Wezmę jeszcze jedną surykatkę.
I liska.
Liska, urwiska, ale liska... Czy przełożyć na nowe? Liska na razie dam tutaj.
Dobra, to ja sobie raz, dwa.
Mhm.
Wezmę ten kafelek, bo to źle na niego spojrzałem, ale dobrze, tu też będzie mi gdzie indziej pasowało. Dobra, tutaj go wpakujemy. Liczę na to, że zrobimy szybką atrakcję.
Szybką atrakcję. No okej.
Tak, i teraz przenoszę sobie...
No i flemingi się rozmnażają.
Tak, a przenoszę sobie jeszcze tutaj tego, żeby go zasiedlić.
Tak jest.
Yy, kangura.
Kangura.
No to i możemy sobie dobrać jeszcze jednego, nie?
Aha, no tak, no zawsze, cały czas zapominam o tym. Przy mniejszej liczbie graczy mamy ten bonus.
Tak, przy większej liczbie graczy już nie musimy na to patrzeć, bo nie dostajemy gratisowych.
No dobra, no weźmiemy kangura, no bo najbliżej jest tam do ich rozrodu. No to dobrze
I twoja kolej.
by to robiło nam tu. <clears throat> Raz, dwa, trzy i cztery.
Cztery.
Czyli tak, wezmę sobie tu ten mniejszy.
Kangur się rodzi.
Dołożę sobie tak.
I ja sobie wezmę jeszcze pingwina.
Tu sobie dam liska.
Kangur się rodzi, pamiętaj o zwierzaku dodatkowym.
Kangur się rodzi.
Tak, po to jest ta opcja, żeby yy, przyspieszyć tą rozgrywkę.
O, lisek. Tak, bo w dwie osoby by się trochę ciągnęło.
Tak. No w sumie tak jest.
A tak jest.
To moja, moja kolej, czyli zrobię sobie tutaj jeden.
Elegancko, szybko. O, żeś poleciał.
Poszło. Dochodzą mi tutaj te zwierzaczki.
Mhm. No to co? To jadę tu. Pingwina i lisa.
Pingwin i lis.
Ale się ciasno robi. W zoo.
Tak, to zrobię sobie raz, dwa, trzy. Najpierw się będą rodziły nam pingwiny.
Mhm.
I ja sobie dołożę... Wezmę sobie dodatkowe... Aha, i tak biorę sobie tego i tego. Więc jeśli liska, lisa położę tutaj, a dodatkowe zwierzę, które sobie położę, to będzie moja syrukatka. Syrukatka, syrukatka.
Okej, już tak.
Tak.
<clears throat> Dobrze. Panie Bobrze. Raz, dwa, trzy i cztery. Mogłem zakończyć liski. Ale mogłem wziąć też pingwina i tego.
I pingwiny ci też
Dobra. Jedziemy po pingwina i po kangura.
bardzo dobrze. Bardzo dobrze sobie. Też i tak mi się nie rozrodzi.
Pyk. No, zaraz zaczniemy zbierać bonusowe klocuszki.
Dobra, to zrobię sobie raz, dwa, trzy.
Mhm, czyli roz...
Biorę tak, rozmnażanie lisków i ja mam jednego w domku, więc sobie się nie rozmnaża.
A mi się rozmnożył tutaj.
Tak. Do...
I dokładam jeszcze jednego.
A to ja jestem graczem wiodącym, więc ja pierwszy dokładam ten, nie? Dobra, czyli ja zamknąłem za wybieg z kotkami, więc wszystkie oprócz jedno mogę sobie przenieść, mam wolny domek.
Mhm, tak jest. Mhm, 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 mhm.
I dobiorę sobie, no oczywiście, że co największy wybieg tutaj, atrakcję główną
No gówno, jedna.
parku.
Oj, widzisz, nigdzie się nie pasuje.
Tu pasuje mi flamingi, będzie można sobie popatrzeć z roller coastera.
Dobra, no to ja odkładam do domku liska, pingwina, yy, wszystkie ziomale w garniturach spadają.
Wow.
No i oczywiście, że także sobie wezmę największy możliwy. Hmm.
Nie pasuje?
Nie no, patrzę, czy sobie w którymś rogu, bo nie musimy, tak jak mówiłem, układać do tego.
Tak, tak, tak.
Damy sobie tutaj. I kolejny, jaki sobie damy. <laughs> No czwóreczka tutaj.
Dobra.
Patrzcie, surykatki jak przyciągają.
Teraz twoja kolej.
I moja kolej. No bardzo dobrze. Eee, bardzo dobrze, panie Bobrze. Czyli, czyli, czyli co? Raz, dwa i trzy. Weźmiemy sobie ten klocuszek. Pyk. Elegancko. I tu będą sobie liski w kolejce.
Stały.
Raz, dwa, trzy. Dobrze. Ja sobie zrobię coś takiego. Pójdę tu. Dojdzie mi fleming i kangur.
Mhm, mhm, mhm.
I twoja kolej. Aha, surykatki się, tak, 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 bo ja, ja nie mam to.
No dobrze, ale co, surokatki się rodziły, nie? No to u mnie się urodziła y, raz.
No i właśnie to jest minus tego, jeszcze do, dobiorę sobie jednego zwierzaka.
E, kangura.
W przypadku tak ja straciłem w ten sposób dwa nowe zwierzaki, ponieważ mi się nic nie narodziło i nie mogłem dobrać sobie drugiego.
No tak, no mimo wszystko, no jest to kombinowania. Dwa, czyli biorę surykatkę, a to oznacza, że zamyka mi się tutaj i lis, czyli jedna trafia do domciu, reszta do innego zoo. I dobieramy sobie
O, no.
ten tu kafelek.
Chciałem inaczej, ale muszę zrobić coś takiego.
Nie chcę, ale muszę.
Pójdę sobie tutaj. Wezmę sobie ten tutaj mały
Mhm.
wybieg i uzupełnię go sobie
Surykatką. No dobrze.
surykatką. Tak.
A ja wezmę tutaj, czyli Fleming i Pingwin.
I pingwin. Ale flamingi się rodzą. Flamingi.
No właśnie Flaming czy Fleming? Flaming chyba.
Flamingi chyba, no.
I tu weźmiemy, damy pingwinka i dokładam pingwinka, bo, bo mom.
I wezmę sobie pingwina. Właśnie to zrobiłem.
I co? I, i flamingi się rodzą, to jeszcze...
Dobra. No i mi się, mi zamknęły tą... Tobie też? Nie.
Nie.
Więc tak, ja jednego z nich przekładam do domu. To mi się zamknęło, więc sobie dobiorę. Tak mało ludzie muszą jeść, więc będą mieli hot dogi. W moim zoo.
Hm. No to dajesz.
No ja teraz. Tu, tu byliśmy.
To jest.
Jak widzicie, przede wszystkim zbieramy teraz zwierzaki. A później będziemy kombinować z wybiegami. <laughs> Ale, ale, ale...
Alejandro.
Ja sobie pójdę tu.
Mhm.
Biorę ten wybieg.
No okej.
I zrobię taki myk, że...
Że iż.
Tak. No przełożę tutaj lisk.
Dobrze. No to ja wezmę ten tu malutki.
Wiedziałem, że...
Nie wiem, czemu żeś go nie chciał.
Znaczy, no właśnie, ale... No, przecież mógłbym już go zamknąć.
No mógłbyś. No i tu przyłożę sobie surykatkę.
Ale się rodzą.
A rodzą się kangury, czyli ja po prostu sobie jednego kangura przyłożę do domku, bo w tym momencie wszystkie Zapełniłem.
No ja dobieram.
I co? I weźmiemy
No tak, jako tą dodatkową akcję tutaj dobierania zwierzaka, można dobrać tego samego zwierzaka.
małą elkę. A widzisz, jeszcze akcja dobrania. No cały czas zapominam o tym patencie.
No i ja w ten sposób też zamknąłem kangur, kangurków.
No, to ja wezmę sobie. O tak.
I ty już dobrałeś, nie?
Tak jest.
No i co ja sobie dobiorę tutaj? Ten długi tutaj.
Dobra, coraz bliżej końca.
To mam hot dogi logi i lody. Logi, logi.
Ja już mam lody, hot dogi, ja tu mam w ogóle takie długie jeszcze napoje. I wszystko przy liskach, przy najsłodszych stworach.
Teraz ja.
E, tak, teraz ty. No, no.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Coś tu jakiś wałek poszedł, czuję.
Możesz cofnąć na filmie. O, rodzą się liski.
Dobrze. Lisy.
I mi się liski zamk zamknęły mi wybieg.
Ja sobie też urodzę liska, czyli wróci tu jeden.
I ja pierwszy, no to no, po dwójeczce.
Ten. No to panie, po dwójeczce. I teraz, żeby tego nie skopać.
No.
No bo teraz już się <laughs> zacznie naprawdę kombinowanie, przeskakiwanie klocków i takie tam rzeczy. Raz, dwa, trzy i cztery idealnie. To znaczy, że wbijam się tutaj i dokładam liskorwiska.
A się rodzą surykatki.
A i się rodzą surykatki. No to fajnie.
Tutaj i mi się urodzi jeszcze flaming.
Bo w takim razie dorodzę sobie drugą. I w... Czy ja tak chcę? Czekajcie. Flemingi się będą rodzić, później się będą rodzić kangury.
Coś ciężko to widzę. Żeby mi się tu poszczęściło.
Hmm.
To się musi teraz zamykać tylko te, nie?
No tak. Nie, ja jeszcze nie będę rodził.
Surykatek? Nie, no surykatka musi... Aha, bo dodatkowo sobie już.
No, jako ten dodatkowy. Jako ten dodatkowy. Pingwiny będą tutaj. Um, ale surykatki później strasznie daleko będą. No trudno, zaryzykujemy, weźmiemy ale kangura, weźmiemy liska.
Kto teraz powiedzie? Ty czy ja? Ty teraz brałeś, nie? Tak, ty, to ja, ja tak.
Tak, tak, weźmiemy tak. Widzicie, widzicie, że już jest takie zamieszanie, że już nie wiadomo kto co. Takie dziury sobie pan robisz?
Hmm.
Tak, i tu sobie przełożymy co? Pingwin.
To ja robię tu, biorę surykatkę i biorę sobie liska. I lisek dochodzi tu. Surykatka ucieka do domciu. I dobieram jedyneczkę. No. A teraz musisz się spiąć, bo zamknę dwa zwierzaki i finito.
Trzy.
No jak no dwa. <gasps> Tu mam jeszcze jedno pole. No i po co żeś mówił? Tak, żebym się cieszył.
Raz, dwa, trzy, cztery.
O kurcze.
Jak tutaj pójdę, to nic nie da tutaj.
O kurcze. No ale jesteś w stanie?
Nie.
No nie, bo nie ma takiej małej elki. Czy jest taka?
Nie.
Gdzieś schowana? Nie.
Chyba nie, nie ma, bo są tylko po cztery na maksymalnie.
Tak, no to tak, tak, no. No.
Dobra, teraz zrobię sobie raz, raz, dwa, trzy, cztery.
No to byś musiał mieć wyjątkowego pecha.
Żeby co? I patrz, i teraz tak, tego dołożę tu.
To się rodzą flemingi.
Te sobie położymy tutaj. Tak, flemingi się rodzą tu. I się rodzi też u mnie kangur. I mi się zamkły flemingi.
Kurczę, kogo tu jeszcze urodzić? Do lisków kawałek jest. Do lisków kawałek jest.
Lody, lody.
Ale pingwiny. Dobra, ja rodzę pingwina. Chociaż nie no, pingwina zaraz wezmę. To bez sensu. Dobra, zaryzykujmy. Nie zaryzykuję. Dajmy fleminga, nie ma co ryzykować.
I co? Ile masz zamkniętych?
No żadnego, ale mam dużo na takim, przy takim końcu.
Aha, dobra. To teraz to ty.
Raz, dwa, trzy i cztery.
Mhm.
Czyli surykatka. Trafię sobie o tutaj. Tą z domku przekładam.
Aha, i kang kangur się rodzi, tak?
E, tak i dostaję pingwina. I... Aha, no i właśnie, bo się zastanawiałem nad tym, żeby mi się urodziły, a się mi nie urodzą przez to.
Kangur. A, dobra. A, czyli ja zamykam dwie.
Mhm.
To jest to.
Mhm, mhm, mhm.
Tu biorę sobie dwie jedynki.
Ach, te emocje! No gdzieś jest taki kafelek, czy on już był wzięty.
A to. Raz, dwa, trzy, cztery.
Mhm. No i co tam dokładasz? Ale...
Aha, poczekaj, poczekaj.
Powiedziałbym, że emocje, ale tak...
No są, ja cały chodzę. <laughs>
No to ja ci powiem, że rodzą się pingwiny, prawda?
No. I po emocjach?
I po emocjach.
Jak to po emocjach?
Bo rodzi mi się dodatkowo lisek.
Ile masz zamkniętych tych? Dwa tylko.
No, no tak, tak, no jeszcze nie koniec. Pingwiny, a ja chcę właściwie liska rodzić. Tak. Pingwiny i jeden trafia tutaj i tu idzie to. I liski jeden trafia tutaj. Te wracają sobie do domciu, do pudełeczka. I dobieram to. I co? I mój ruch, tak?
Tak.
No i
Raz.
raz, czyli kładę sobie liska, liska
Dobra, liska. I Fleming.
i fleming, który trafia tutaj. Te odlatują na zimę do ciepłych krajów. Tada!
A było blisko, nie?
A było blisko, no było blisko. Kurczę, taki jeden kloc. A, bo ja go miałem. Te cztery jeden, no idealne w to miejsce.
Tak.
Ja tak myślę, kurczę, był gdzieś na tej planszy.
Ja się li liczyłem właśnie, że będzie gdzieś pod tym, ale nie.
Ale niestety. Okej. I tak właśnie wygląda New York Zoo. Jak widzicie, gierka niezbyt trudna, chociaż trzeba kombinować, trzeba obserwować ludzi, jak grają, co robią. No to było z jednej strony łatwiej, bo dwie osoby, więc na bieżąco widzę, co Tomek generuje. Jestem w stanie sobie idealnie policzyć, gdzie jest w stanie dojść, gdzie jest w stanie nie dojść. No przy większej liczbie graczy, no na pewno gra dostaje jeszcze większych rumieńców, bo tam już niestety tak łatwo sobie wszystkiego nie przewidzimy. No i co? Jeśli lubicie takie luźne gierki, to są takie właśnie typowo familijne, takie, żeby wprowadzić nowych graczy do świata gier planszowych, no to New York Zoo nada się idealnie. Gierka w tym roku zostanie wydana także w Polsce, także już niedługo będziecie mogli jej sobie szukać w sklepach i będziecie mogli zakładać, prowadzić własne zoo w domu.
No dodatkowo jest fajnie wydana.
Tak.
Mamy sto dwadzieścia siedem drewnianych zwierzątek.
Liczyłeś?
Nie, na pudełku, na pudełku napisane. Ciekawe dlaczego sto dwadzieścia siedem, nie? Nie, jakieś parzysta. A, bo jest słoń.
Bo jest słoń.
Tak, tak, mamy zwierzaki, które też właśnie zaciekawią przede wszystkim. I to młodych i starszych graczy.
Tak ładnie wygląda, chociaż szkoda, że to jest takie na zasadzie nie, że opróżniamy te zoo, no ale to by zabrakło tych komponentów, gdybyśmy cały czas po prostu je tylko i wyłącznie wypełniali.
Tak.
Ale tak jak Tomek mówił, no jak widzicie, jest sweetaśnie, przyjemnie przede wszystkim, no i lekko. Także Jeśli lubujecie się w takich grach, takich powiedzmy, jak to czasem mówię, niedzielnych, takich po rosołku, po obiadku, to to jest idealny tytuł dla was.
To to idealnie się sprawdzi.
No i myślę, że też fajna, fajna gierka na prezent do takich ludzi, co może za dużo nie grają albo jeszcze nie grają im, żeby ich przekonać, bo patrzcie, leciutka, prosta gierka, fajnie wygląda.
Tak jest.
I tyle. Także co? Jak zawsze zapraszamy was do śledzenia nas na fejsie, lajki, komentarze, no wiadomo to, co zawsze się prosi na YouTubach. <laughs> No bo to nam przecież zwiększa zasięgi, no i jest taką tak naprawdę nagrodą za to, co robimy. No po raz kolejny zaproszę was do naszych klubów, na nasze wydarzenia, choć wiadomo, jaką mamy póki co sytuację i że no niestety się to nie odbywa. No ale zapewniam was, że jak już wszystko wróci do normy, kluby nasze znowu już będą otwarte, nasze wydarzenia znowu się będą odbywać, to będziecie mieli naprawdę całe, całe mnóstwo gier do grania, w tym właśnie New York City Zoo.
New York City Zoo.
New York Zoo. No te City to już sobie dodały, no. Dobra, czyli co?
Okej.
Odwiedzajcie nas na fejsie, odwiedzajcie na Insta, odwiedzajcie na YouTubie i do zobaczenia, miejmy nadzieję, jak najszybciej przy stole. Na razie, cześć.
Cześć.